Serwus, to będzie dzień dobry, bardzo gorący, bardzo serdecznie, ja jestem Miki, to kolejny odcinek na moim kanale z Amonga oczywiście, słuchajcie, koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, jeżeli chcecie ze mną pograć sobie w Amonga, no to zapraszam was bardzo, ale to bardzo serdecznie mojego Instagrama, milkacz przez dwa a, ponieważ tam, słuchajcie, daję kody w miarę, powiedzmy, że codziennie, może nie codziennie, może nie codziennie, słuchajcie, ale powiedzmy, że tak na co dwa dni, słuchajcie, daję kod, żebyście mogli sobie ze mną pograć, nagrać odcinek. Także słuchajcie, jeżeli oczywiście chcecie tylko, no to bardzo serdecznie zapraszam na mojego Instagrama i widzicie, że to już jest, słuchajcie, akcja, oczywiście trzeba, słuchajcie, światła naprawić, to, to, to już tak, kurde, nie radzimy sobie z życiem. Dobra, ktoś naprawił światła na całe szczęście. I korzystając z tego, że to jestem, no to mogę sobie przy okazji, słuchajcie, naprawić, yy, znaczy zrobić zadanie, także zarąbiście, tam też musimy sobie na dół iść. No i co, oczywiście pamiętajcie o tej łapce w górę, o subskrypcji yy, na tym kanale i o tym, że mam drugi też kanał, gdzie nagrywam Minecrafta codziennie, słuchajcie, codziennie od paru, chyba z trzech tygodni nagrywam, słuchajcie, odcinki, także ja myślę, że to jest dobry wynik całkiem. Okej, fan Milki, zostaw mnie, please zostaw mnie, słuchajcie, dobra, żyję, słuchajcie, jeszcze żyję. Gdzie teraz idziemy? Do nawigacji, słuchajcie, możemy iść, ale wydaje mi się, że coś, to jak czuję, że do tego czasu, słuchajcie, może być jakieś ciało, słuchajcie, zraportowane, tak mi się wydaje, ponieważ, no właśnie, bo długo coś, słuchajcie, było bez ciała. Także ja, słuchajcie, z widzami sobie będziemy tutaj, fan Milki nie, nie żyje i obok niego kręcił się chyba pomarańczowy. Także jest, słuchajcie, problem, jest problem. Yy, gdzie? Napiszemy gdzie? Ej, czemu ja nie piszę? Halo, G, D, I, E, dobra. Gdzie? G, gdzie? Gdzie dziewięć? Żółty na oczach. Mm, a mi się wydaje, że pomarańcz. Ale oczywiście, słuchajcie, wszyscy um, zagłosowali już na żółtego. Skoro żółty na oczach, dobra, nieważne, słuchajcie, nieważne. Chciałam tutaj dobrze, <laughs> nie wyszło. Yy, no niestety tak było czasami, ale dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że jakoś tutaj damy radę, w sensie, że no, zagłosowałam na tego żółtego, tak jak pisali. Okej, tutaj został dwa głosy, więc i tak jakby na niego zagłosowała, to by się nic nie stało tak naprawdę, bo byłoby cztery do trzech. Także zobaczymy, czy był impostorem, mam nadzieję, że tak. Był impostorem, także na całe szczęście, słuchajcie, jesteśmy na dobrej drodze. Marchewa, która jest żółta, no nieźle, dobra, słuchajcie, gramy dalej, teraz idziemy sobie do Nawi, tu jest Kacper i zastanawiam się, kto jest drugim impostorem, wydaje mi się, że pomarańczowy. Takie mam, słuchajcie, przeczucie, ale w sumie to nie wiem. Dobra, tu jest Lena i na tą Lenę to bym wolała uważać, bo nie chciałabym zostać przez nią zabita, że tak powiem. Także musimy uważać, dobra, dobra, teraz słuchajcie, lecimy tutaj, cyk, that's cool, dobra, ojejku, ile tu jest osób. Dobra, musimy iść jeszcze do kafeterii, do shield, nie, do komunikacji, także idziemy, kurde, dwie osoby za mną idą, to jest kana stresujące. Ale chyba na mnie teraz nikt nie zabije, bo został tylko jeden impostor. I tam, słuchajcie, był biały i fioletowy. Fioletowy dalej ze mną idzie. Nikogo nie ma na kamerkach. Dobra, ja sobie tutaj przejdę i zrobię to zadanie. Jak ten fioletowy mnie zabije, to będzie beka, po prostu beka. Dobra, fioletowy ma teraz szansę mnie zabić. Ale tego nie zrobił, dobra, dosyć podejrzane to było. I tak, my już mamy, słuchajcie, zrobione wszystkie zadania, więc słuchajcie, lecimy sobie na przykład na kamerki tutaj. O, dajmy na to tutaj, zobaczymy sobie, czy tutaj ktoś pomarańczowy wchodzi do admina.
Ale, ale do security. Dobra, czyli tak, pomarańczowy jest w adminie, jeżeli będzie jakieś ciało, słuchajcie, to w adminie, no to słuchajcie, był to pomarańczowy. Dobra, widzę, że tutaj drzwi zostały zamknięte. Okej, w elektryku. Czyli w elektryku może być ciało. Tu jest pomarańczowy, ale tutaj nie mamy ciała, czyli słuchajcie, nic się nie stało. Ale dobra, możemy iść do elektryka, bo tam może, słuchajcie, coś się działo. Ten fioletowy... Dobra, mamy report, słuchajcie. Ym, I tak, na pewno to... Chociaż nie wiem teraz, teraz nie wiem, słuchajcie. Na pewno nie fioletowy, bo fioletowy był ze mną prawie cały czas, czyli fioletowy, słuchajcie, raczej nie. Yy, napiszemy, że L. I yy, raczej nie fiolet, bo on ze mną był. Eee, więc tak, mam tutaj ale, ale, X D, Wikcie albo Lenę. Le pomarańczowy mógł to zrobić, jak słuchajcie, jakby szedł w dół wtedy, bo nie wiem kiedy. Mi się wydaje, że to mógł być pom- pomarańczowy. Nie wiem czemu, ale tak mi się wydaje. Mm, kurde, nie wiem, słuchajcie, nie wiem, ja bym skip. Yy, imo skip napiszemy, imo skip, bo jakby nie wiadomo, słuchajcie, za bardzo, ja nie mam pojęcia, więc słuchajcie, skipniemy sobie. No bo nie wiem, słuchajcie, nie mam żadnych podejrzeń, teraz trzeba kogoś jakby, że tak powiem, może pośledzić czy coś i słuchajcie, jakoś się to ugra. Dobra, ktoś na X D zagłosował i ja to też było moje podejrzenie na początku, ale teraz już tak mniej chyba. Chociaż, no, było to podejrzane, żeby coś z tego admina i jak, no nie wiem, słuchajcie, nie mam pojęcia. Zielonego w ogóle, nie pamiętam, gdzie był zielony wtedy, czy on umarł w tym L, w sensie jasno-zielony, no dobra, słuchajcie, dobra, kogo śledzimy? Tam poszedł zielony w prawo, my wszyscy idziemy w lewo. Eee, tutaj jest, dobra, tak to ugramy, czekajcie, dobra, musimy tutaj podejść. Mm, zielony jest w nawigacji i tutaj jest biały, dobra, nic innego nie widać na tym. Pójdziemy sobie stąd, tam był pomarańczowy i biały z tego co pamiętam. Tutaj idzie fioletowy, czy tutaj dalej oni, okej, okej, czyli biały, słuchajcie, easy peasy. Eee, biały zabił. Dobra, pięknie, słuchajcie, i ugrany. Ja tak coś czułam, że on tam, słuchajcie, ja lubię właśnie tak robić, że wracać, wiecie o co chodzi. Biały zabił, ale napiszę ok, a to jest biały, ale dobra, okej, słuchajcie, czemu nie? Kiedy przyznanie się do winy? Dobra, słuchajcie, głosujemy na Lenę, ponieważ to była ona, także słuchajcie, S, wygraliśmy, bo jakby ona tam była, więc to była oczywista oczywistość, że to był biały, także zarąbiście, słuchajcie, pięknie. I jeszcze na mnie zagłosowano, kurde, nieładnie, słuchajcie, not stonks, not stonks, ale myślę, że wygraliśmy tą arenkę, ponieważ dosyć, no dosyć fajna arenka, że tak powiem. Znaleźliśmy ciało i zgłosiliśmy, słuchajcie, dwa razy, a u mnie to się... Jeszcze jeden impostor? Co? Jak to? Przecież... Ej, jak to się stało? Kto był... Czy to jest trzech impostorów? Czy mi się coś pomyliło? Ja tego nie umiem robić, ja tego nie umiem robić. Okej. Dobra, udało się nam, ja nie wiem jak ja to zrobiłam, ale udało się, dobra. Jakim, czy tu jest trzech impostorów? Słuchajcie, czy mi się to już pomyliło? Emergency meeting jest. Okej, zielony, ciemnozielony, słuchajcie, zgłosił. Dobra, zobaczymy, co on ma tutaj do powiedzenia. Lena pisała, że to fiolet. Mm, ale fiolet miał okazję, żeby mnie zabić, a tego nie zrobił. No to po co? Czarny chyba, chyba.
Jak teraz wywalimy kogoś, to jest totalnie not stonks. Ja pierniczę. Wikcia była obok mnie. Eee... Kurde, powiem wam. Nie wiem, nie wiem, nie ma dowodów, jestem czysta. No ona była obok mnie, słuchajcie, no nie możemy zeskipować. Dobra, no to skip, no to skip, no to skip. Skip w takim razie. Poproszę jedno na Wikcie, ale nie było dowodów faktycznie. Wikcia też była obok mnie, więc wolałam na nią nie głosować, a jeszcze mamy, jakby możemy wygrać zawsze taskami, więc spoko. E, ale kurde, no kana to jest stresujące, słuchajcie, no niech oni robią te taski. Jeden impostor, ja nie wiem jak to się stało, myślałam, że ten kurde ktoś był impostorem, ta Lena chyba nie była, ja tego nie doczytałam też za bardzo. Dobra, musimy teraz iść z kimś. Tam był fioletowy i czarny, musimy tam iść, tylko nie pamiętam kto w lewo poszedł. Czekajcie, pójdźmy tutaj. Jest tutaj tam? Halo, ktokolwiek. No nie no, nie możemy przejechać na reaktor. Czy ktoś tutaj przyjdzie? No kurde, halo! No way, dobra, czarny idzie, czarny idzie, dobra, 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 weź idź tam, idź tam, idź, idź, idź. I rób. Dobra, rób to, Wikcia, błagam. Jest, wygraliśmy. Nie wiem, kto był impostorem, słuchajcie. Bo ja, ja, tu, ja muszę sobie ten odcinek jeszcze raz obejrzeć, bo kurde, ale czy na pewno to jest, w zasadzie jest dwóch impostorów? Yy, nie no, no musi być dwóch impostorów, to jest impostor, dobra, słuchajcie, wiecie co, ja nie wiem, co tutaj się stało, jakby nie wiem, dlaczego tak jest, że tam, no ja chyba po prostu nie zauważyłam tego, że ktoś nie był impostorem, powiedziałam, że był impostorem, bo, bo inaczej to ja nie widzę w zasadzie żadnego rozwiązania, ale spoko, dobra, słuchajcie, lecimy kolejną arenkę. Myślę, że ostatnią w tym odcinku. Niestety jesteśmy crewmate'ami ani impostorami, także nie pobawimy się, no ale słuchajcie, zawsze jakby zawsze coś, także no. Mamy tu jakieś taski, dosyć mało tych tasków mamy w medbayu, czyli to możemy, słuchajcie, najpierw sobie tam pójść w elektryku, też widziałam, że mamy coś. Także pójdziemy sobie do medbaya, patrzcie, ja się zeskanuję i już będą widzieć, słuchajcie, to jest, widzicie, mnie jak się skanują i trzy osoby już są za mną, że... Nie, cztery, słuchajcie, zielony, żółty, ten i ten, słuchajcie, że jestem tym, że nie jestem impostorem, więc spoko. Dobra, słuchajcie, nice, więc słuchajcie, zarąbiście, mamy tutaj jakby z głowy to. Ym, I możemy, słuchajcie, sobie polecieć teraz naprawić szybciutko światełka, bo tutaj nic nie widzimy, także słuchajcie, szybka akcja. Tutaj widzę, że jest serio dużo osób. I tak musimy tutaj za- załatwić sobie jedno zadanie, także słuchajcie, robimy. No i co, no i na razie zero podejrzeń, słuchajcie, zero, brak też ciała. Czy ten kacer mi zniknął nagle? Czy co to miało być? Dobra, nieważne, okej, coś mi się tutaj po prostu zbagowało, bo ja nie dowidziałam, słuchajcie, moje oczy czasami jakby mm, nie są już w najlepszej formie. To już jest ten wiek, dobra, słuchajcie, tu jest fioletowy i ten fioletowy mi się wydaje, że mógłby mnie zabić, ale na całe szczęście nie zabił, także słuchajcie, jest dobrze, jest bardzo stabilnie. A, dobra, robimy te pliczki, come on, come on, przychodzi do mnie kto? To jest Nikola, okej, Nikola, mam nadzieję, że jesteś dobra i mnie nie zabijesz. Dobra, ładnie, słuchajcie, skończymy kartę za pierwszym, udało się, dobra, Nikolka tutaj, nie wiem, czy da się zrobić z tamtej odległości kartę, więc ona może fejkować taska, ale ja na razie nic nie mówię, na razie nic nie mówię, ja się też tak nie znam, słuchajcie, na tej grze aż tak, żeby mówić, kto fejkuje, a kto nie, bo tak do końca to nie jest do mnie, wiecie, jakby tak nie umiem, nie, nie znam wszystkich technik tej gry. Dobra, zapytamy się, gdzie cia... Okej, dobra, ktoś już napisał, także spoko. I kto, słuchajcie, w ogóle zgłaszał? Czekajcie. Mm, Nikolka, czyli brązowy, dobra. Milki czysta, dokładnie. Ciało w elektryku. Ja byłam...
Skanowana i e, nikt i nie i, i jestem czysta, o tak napiszę, jestem jestem czysta. Podejrzenia, słuchajcie. Napiszemy się podejrzenia, ale prawdopodobnie to będzie skip, tak jak mówiłam, bo no jakby podejrzenie brak, to był pewnie węd czy coś takiego, więc no. Lepiej, słuchajcie, szybciutki skip niż kogoś wyrzucić przez przypadek. Ale byłoby śmiesznie w sumie, jakbyśmy tak napisali, że ktoś jest impostorem i ta osoba faktycznie byłaby impostorem. Tak mi kiedyś Dave zrobił. Nie polecam tego użytkownika. Nie grajcie z Dave'em, bo to jest bardzo niemiłe. Jeden impostor został, czyli ktoś, słuchajcie, yy, wyszedł z gry, jakiś impostor, więc ma troszeczkę trudniej. Dobra, słuchajcie, zrobimy sobie te liście, więc siup, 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 siup i cyk. I możemy wygrać też taskami, także mam nadzieję, że to się, słuchajcie, uda. Że to się uda, dobra, task complete i słuchajcie, my mamy już wszystkie taski zrobione. Tutaj mamy tak, żółtego mamy w nawigacji, dobrze. Mam tutaj zaznaczone na, tam chyba był fioletowy, nie, to był biały, okej. Pójdziemy sobie na górę, idzie teraz za mną biały. My sobie pójdziemy, słuchajcie, może, może do... Kurde, tutaj jest czysto. Dobrze. A tutaj wychodzi stąd niebieski. W elektryku będzie coś? Nie będzie nic. Dobra, Hania jest tutaj trochę podejrzana, bo się trochę boję. Dobra, fioletowy i biały tam byli. Nie, fioletowy, nie, znaczy... Aha. Dobra, to było mocne, słuchajcie, to było bardzo mocne. Fan Milki, taki fan, który mnie zabił właśnie. Dobra, mam nadzieję, że słuchajcie, dobra, fan Milki na całe... Co? Co za... Co to ma być? O nie, no nie, błagam, Hania, obroń mnie. Na oczach Ele, błagam, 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 ale fan Milki, co za akcja. Zniczy dla Milki, dokładnie, Milki zabił, dokładnie Hania. No kurde, wierzcie Hani, a nie fanowi Milki. Kurde, teraz jest takie to, wiecie, to jest takie mega bez sensu. Znaczy bez sensu, to jest z sensem, bo to na tym polega gra. Dobra, ja, ja bym już tutaj wiedziała, yy, pozdrawiam Mafina, yy, ja bym już wiedziała, że niebieski jest impostorem, dlatego że on nie głosuje, a impostorzy zawsze na samym końcu głosują, bo się bronią. trzy na trzy! Jaki pech, jaki niefart, moi drodzy, taki niefart. Dobra, ja aż, ja zazwyczaj robię tak, że zazwyczaj jak wiecie, już przegram, no to bez sensu jakby komentować grę, ale w tym momencie jakby to jest takie dla mnie ciekawe, że ja muszę to, słuchajcie, oglądać. I teraz niebieski zabije białego. Na pewno, na pewno tak będzie. I to już jest oczywiście, że jest niebieski impostorem. A dobra, słuchajcie, co on tutaj kmini? Co on tutaj kmini? Dobra, włączył sobie i wygraliśmy na taski. Dobra, słuchajcie, to był fajny odcinek. Jeżeli chcecie więcej, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, bijajcie też na mój drugi kanał główny Milki z wykrzyknikiem, ponieważ tam słuchajcie codziennie nagrywam Minecrafta. Wam bardzo serdecznie dziękuję za to, że widzieliście ten odcinek do końca. Trzymajcie się, papa, i uważajcie na siebie. Także dzięki za oglądanie, widzimy się później. Cześć!